Drogie babcie i drodzy dziadkowie, z okazji waszego święta składamy najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia oraz długich lat życia wypełnionych radością i życzliwością. Życzymy, aby każdego dnia omijały Państwa zmartwienia, troski i choroby, a zdobyte doświadczenie oraz życiowa mądrość służyły innym. Z okazji tego wyjątkowego dnia zapraszamy na krótkie przedstawienie pod tytułem Królowa Śniegu, które przywoła wspomnienia z dziecięcych lat. Zapraszamy!
Witam serdecznie miłych gości i zapraszam do obejrzenia przedstawienia opartego na motywach baśni Hansa Christiana Andersena Królowa Śniegu. Przedstawienie przygotowali uczniowie naszej szkoły. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do obejrzenia.
Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. My wam dzisiaj przypomnimy, wielka miłość jest na świecie.
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Zasypane pola, w śniegu cały świat. Biała droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Biała droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń.
Dawno, dawno temu, w wielkim Mieście mieszkało dwoje biednych dzieci, którzy nie byli bratem ani siostrą, ale kochali się jak rodzeństwo. Dziewczynka miała na imię Gerda, a chłopiec nazywał się Kaj. Pewnego zimowego, mroźnego popołudnia, gdy za oknem padał śnieg, Gerda i Kaj bawili się razem w pokoiku dziewczynki. Kaj spostrzegł na stole babuni otwartą książkę, którą zaczął czytać z przejęciem.
Posłuchajcie, zły czarownik pewnego dnia zrobił lustro, które miało te właściwości, że wszystko dobre i ładne, co się w nim odbijało, stawało się brzydkie. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym lustrze jak gotowany szpinak. Najlepsi ludzie byli brzydcy. Pewnego razu lustro wypadło mu z ręki i rozprysło się na tysiące milionów okruchów. Niektóre kawałki były tak małe, jak ziarenka piasku. Gdy taki kawałek wpadł do serca, serce stawało się jak kawałek lodu.
Dosyć, Kaj! Ja się boję!
Podwieczorek, dzieci!
Ja już muszę iść do domu. Mama się o mnie niepokoi.
Popatrz, Kaj, ten śnieg za oknem wygląda jak płatki białych kwiatów.
Czy one mają swoją królową?
Naturalnie, że mają. Czasami przelatuje ulicami miasta, zagląda w okna, a wtedy te okna zamarzają, jakby pokrywały się kwiatami.
Czy Królowa Śniegu może tu przyjść?
Niech tylko spróbuje, a wtedy posadzę ją na gorącym piecu i roztopi się. Ojej, Gerda! Okropnie się przeraziłem. Wydawało mi się, że widzę piękną kobietę całą z lodu. Kiwała do mnie.
Kaj, chyba nie jesteś chory.
Lubię cię, Gerda, najbardziej ze wszystkich dziewczynek na świecie.
A komu wrzucę do oka malutki odłamek szkła zatrutego lustra, ten będzie widział wszystko inaczej. Będzie się cieszył, że kogoś skrzywdził. Będzie nienawidził kwiaty, wiosnę, radość. Będzie jedynie tylko kochał zimę, lodowaty zamek Królowej Śniegu. Hu, ha, ha, ha!
Ojej, coś mnie ukuło w serce. Ała, a teraz coś mi wpadło do oka.
Kaj, co się z tobą dzieje?
Dlaczego płaczesz? Zostaw mnie! Tak brzydko wyglądasz. Ojej, jaki ty masz czerwony nos. I piegi. Nie wiedziałem, że jesteś tak wstrętnie piegowata. Nie będę się już więcej z tobą bawił. Idę na dwór, gdzie chłopcy jeżdżą na sankach i będę jeździł tak długo, jak tylko zechcę.
Od tej chwili Kaj zmienił się zupełnie. Kiedy Gerda chciała oglądać z nim obrazki, wzruszał ramionami, mówił, że są brzydkie i wyśmiewał się z każdego. Nawet, ba, baj, nawet bajki babuni nie podobały mu się. Nieraz stawał za staruszką, kładł na nos jej okulary i naśladował jej miny i słowa. W gruncie rzeczy Kaj nic nie był temu winien, tylko szkaradny pyłek szkła czarodziejskiego, które tkwiło mu w sercu. Z tego powodu nikogo nie kochał i dokuczał Gerdzie.
I to ma być zabawa? Nuda! Wszyscy jesteście nudni! Znam cię. Widziałem cię za oknem. Kiwałaś do mnie ręką, tak jak teraz. Jesteś królową śniegu, prawda? Wcale się ciebie nie boję.
Ty drż... Ty drżysz. Cieplej ci teraz? A kto to jest ta mała Gerda?
Nie wiem.
Czy zimno ci jeszcze? Otul się moim futrem. Czeka nas długa droga.
Kaj długo nie wracał. Co się z nim stało? Nikt nie wiedział. Nikt nie umiał tego wyjaśnić. Chłopcy opowiedzieli, że widzieli, jak przywiązywał swoje saneczki do dużych, wspaniałych sań, które wyjechały za bramę miasta. Nikt nie wiedział, gdzie Kaj się podział. Popłynęło wiele łez. Mała Gerda płakała długo i gorąco. Potem powiedziano jej, że umarł, że utonął w rzece, która przepływała tuż obok miasta. O, cóż to były za długie, ciemne, zimowe dni. Wielki smutek zagościł w sercu Gerdy. Mimo zniewag i przykrości, jakie spotkały ją od przyjaciela, nadal go kochała i postanowiła go odnaleźć.
Rzeko, pomóż mi. Wszyscy mówią, że Kaj umarł, że utonął. Ja w to nie wierzę. Zobacz, założyłam swoje nowe, czerwone butki i przyszłam tu do ciebie, żeby zapytać o niego.
Biedna dziecino, skąd się tutaj wzięłaś? Jak zawędrowałaś na tę wielką, bystrą rzekę w tak daleki świat? Chodź, opowiedz mi, kim jesteś i jak się tu znalazłaś.
Szukam małego Kaja. Czy nie przychodził tędy?
Nie, jeszcze nie przechodził, ale na pewno przyjdzie. Nie smuć się. Obejrzyj moje kwiaty. Każdy z nich potrafi opowiedzieć bajkę.
Jak tu pachnie, jak tu pięknie.
Mam tu wszystkie najpiękniejsze kwiaty ze wszystkich stron świata i każdy kwitnie równocześnie.
Może te kwiaty wiedzą, gdzie jest mój Kaj?
Róże, płomienne róże. Czy nie wiecie, gdzie jest mój Kaj? Czy myślicie, że umarł?
Nie umarł. Byłyśmy przecież w ziemi, tam gdzie śpią wszyscy umarli, ale Kaja tam nie było.
To dobrze, to bardzo dobrze. Dziękuję wam, róże. Idę dalej szukać mojego Kaja.
Może się jeszcze kiedyś spotkamy, mała Gerdo. Szkoda, że już musisz iść.
Tymczasem Kaj przebywał w pałacu Królowej Śniegu. Ściany tego zamczyska były z olbrzymich zasp śnieżnych, w których wiatr wywiercił drzwi i okna. Nigdy nie słyszano tutaj śmiechu ani wesołego głosu. W pałacu było pusto i zawsze cicho. Mały Kaj był siny z zimna, ale nie wiedział o tym i nie czuł wcale chłodu, gdyż Królowa Śniegu zamroziła pocałunkami nawet dreszcze w jego ciele, a serce jego stało się kawałkiem lodu. Jedyną zabawą Kaja było układanie z kawałków lodu, lodu różnych figur i liter. Królowa obiecała mu, że jak ułoży z kawałków lodu słowo miłość, to będzie wolny i podaruje mu wszystko, co będzie chciał.
Jeśli uda ci się ułożyć słowo miłość, to podaruję ci cały świat.
Od tak dawna próbuję i nie mogę.
Kaj, gdzie ty jesteś? Kaj, mój drogi Kaj! Nareszcie cię odnalazłam. To ja, Gerda. Nie poznajesz mnie? Kaj, popatrz na mnie. Nie patrz się ciągle w lustro!
To zwierciadło rozsądku. Królowa mówi, że to najlepsze lustro na całym świecie. Czy potrafisz odczytać słowo, które teraz ułożyłem?
Tak, tak, to miłość.
Kochana mała Gerdo, gdzie byłaś tak długo? Gdzie ja jestem? Jak tu zimno, jak pusto. Zabierz mnie ze sobą do domu. Jaki ten pokoik wydaje się malutki. A babcia taka drobna i krucha. Przecież ona jest mniejsza od nas.
Nie, to my, Kaj, staliśmy się dorośli.
Kiedy miłość w ludzkich sercach gości zawsze, w każdej porze. Obojętność, złość czy zazdrość, nic pokonać jej nie może.
Więc życzymy dzisiaj wszystkim, tym malutkim i tym większym,
Żeby miłość w waszych sercach zawsze była najważniejsza.
Miłość rośnie.